Cześć! Przygotowałem dla Ciebie dzisiaj coś, o co prosiliście. Przygotowałem sześć produktów, które można sprzedawać w, w tym kwartale, który jest najlepszy w ciągu roku, czyli oczywiście mowa o czwartym kwartale. I mało tego, nie przygotowałem tylko informacji o tym, jak ten produkt wygląda, ale mam także info, jak targetować, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, mam przykładowe banery, czyli będziesz mógł to wykorzystać też u siebie. No to co, jeżeli masz czas, zaczynamy i teraz pokażę Ci te przedmioty i powiem Ci, dlaczego one są takie wyjątkowe. Dobra, pierwszy produkt, który przygotowałem, jest troszeczkę związany z tym, że właśnie zaczyna się rok szkolny i jest to taki srebrny marker. Jest on wyjątkowy, dlatego że można pisać na różnych powierzchniach, nie schodzi, jest to trwałe. No i przede wszystkim nadchodzi też zima i on może naśladować taki motyw zimy, czyli lodu, czy śniegu, czy coś w tym stylu. Jest to według mnie produkt, który jest schodzącą, wschodzącą gwiazdą, nie schodzącą. Schodzącą będzie za rok, jak już sprzedamy kilka tysięcy sztuk. Jest to naprawdę według mnie bardzo fajny produkt i analizowałem go i te statystyki pokazują, że naprawdę jest w nim potencjał. Teraz pokażę Ci, jak on wygląda. Tutaj na AliExpressie widzisz, że mam mało zamówień. I właśnie to jest najfajniejsze, że jeżeli mam mało zamówień, to jest dobry moment, żebyśmy go e, odkryli. Widzisz, że tutaj od razu masz filmik na AliExpressie, możesz go po prostu użyć. Kolejna rzecz, już prześledziłem firmę, która zaczęła to reklamować. Na razie nie idzie jej za dobrze, ale ma taką reklamę. Dobra, tu się nie będę logował. O, ma pierwszą reklamę zrobioną drugiego sierpnia, ale tak mi się zdaje, że tutaj jeszcze nie odpaliła, że to jest zwykły po prostu post, nikt na to nie odpalił reklamy. No i kolejna rzecz, którą chciałem pokazać, to jest strona Blow, nie wiem jak to się wymawia, i tu masz przykład strony, która sprzedaje. Muszę Ci powiedzieć, że nawet nie patrząc, na czym ta strona jest postawiona, to powiem Ci, że jest to na pewno, na pewno Shopify, dlatego że cały tekst jest po prawej stronie. No i zobacz, tu masz przykładową stronę z zastosowaniami tego produktu, więc jak widzisz, jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt. Jak ja bym go targetował na Facebooku? Przede wszystkim dałbym target, ustawiłbym szkoła podstawowa, jest taki target, osoby zainteresowane szkołą podstawową. Później do, dałbym rodzice dzieku, dzieci w wieku przednastoletnim. No i trzeci target, który bym ustawił na Facebooku, to jest rysunek. Czyli pamiętaj, zawsze w moim modelu musisz e, zrobić pięć targetów. E, ja Ci zaproponowałem trzy, a te dwa musisz też wymyślić. I zobaczymy, który zwycięży. No i więcej informacji takich, gdzie jest dostępne konkretne linki do AliExpressu, darmowy baner stworzony przez mój zespół, który możesz wykorzystać, No i przykład dobrej reklamy, dodatkowo opis, jak powinna wyglądać cena, jak powinien, jaki powinien być upsell. Wszystko to znajdziesz na, e, pobierając to z linku, który znajduje się na dole. No dobra, to był pierwszy produkt, przejdźmy do drugiego produktu. No i kolejny produkt, jest to diamentowa lampa. Muszę Ci powiedzieć, że codziennie przeglądam AliExpress i tego produktu nie widziałem. Gdzieś udało mi się go wyszperać wśród osób, które sprzedają te produkty i widzę, że ta sprzedaż idzie. E, dlaczego ta lampa jest taka fajna? Przede wszystkim nadchodzi sezon ciemności, więc każda lampa się przyda. E, druga rzecz, że możesz tutaj mm, dać nastrój, czyli zmieniać sobie e, światło tej lampy i będzie to naprawdę wyglądało fajnie. Zobaczmy, jak ona wygląda na tutaj na AliExpressie, to jest jedna z przykładowych. Tu od razu zobacz też bardzo ciekawą rzecz, że masz filmik, który możesz wykorzystać. No i zobacz, pokazuje też, jak ta lampa fajnie działa, jak tworzy taki nastrój. No i jak ja bym to targetował? Przede wszystkim ustawiłbym target lampa L E D. Kiedyś sprzedawałem L E D i ten target wygrał. Naprawdę jest bardzo fajny. Kolejny target to jest gadżet. Z moich obserwacji wynika, że ruch jest trochę droższy, czyli zapłacisz trochę więcej za C P M, ale dużo osób, ale sporo osób kupi. No i biurko i zakupy w internecie, czyli zobacz, tutaj aż daję Ci cztery targety, czyli wystarczy, żebyś wymyślił jeszcze jeden target, a będziesz mógł utworzyć sobie stronę, będziesz mógł utworzyć sobie reklamę. Pamiętaj, drugi raz przypominam, trzeci raz już nie będę, że każda reklama, którą odpalasz na testach, powinna mieć minimum pięć targetów. No i pokażę Ci, jak to wygląda. Przede wszystkim e, udało mi się tutaj prześledzić e, konkurencję, która właśnie sprzedaje taką lampę L E D. Zobacz, ona ma jeszcze taką fajną funkcję, że e, uderzasz w, e, uderzasz w lampę i możesz tam... O, piękny filmik. E, Druga rzecz, chcę Ci pokazać też e, przykładowy baner do takiej lampy, gdzie jest pokazana jej funkcjonalność i według mnie e, ten baner jest genialny, bo pokazuje jej po prostu piękno, też jakieś takie fajne, nastrojowe kolory. No i trzecia rzecz, tutaj nie udało mi się znaleźć sklepu, który sprzedaje tą e, lampę, e, a tutaj zobacz, że znalazłem podobną lampę. To jest sklep, oczywiście to jest amerykański dropshipping, czyli jest na Shopify'u. Zobacz na ciekawą rzecz, że w tych amerykańskich sklepach bardzo lubią wrzucać gify, które pokazuje, jak to działa. No i tak to działa. Zresztą charakterystyka Shopify'a jest taka, że w tym standardowym szablonie zawsze wszystkie informacje są po prawej stronie, więc tak łatwo rozpoznać. Więc to by było, jeżeli chodzi o tą lampę. Jeżeli chcesz moje przykładowe banery, to poniżej masz znowu link, gdzie możesz sobie pobrać. No i kolejny Produkt, który przyda się, jeżeli musimy wyczyścić naszą klawiaturę, jeżeli musimy wyczyścić samochód, czyli zaczynają się jesienne porządki. I to jest taki żel, taka, taka gąbka klejąca się, którą, która po prostu wyciągnie Ci zabrudzenia z tych najmniej dostępnych miejsc. E, przyznam się szczerze, że też znowu nie widziałem tego, tego produktu, ale widzę, że ten trend popularnościowy jest wzrostowy za granicą, więc myślę, że to jest produkt, na którym warto się e, skupić. Jest on też prosty, nie popsuje nam się, e, no i można powiedzieć, że jest taki wow, dlatego że e, ludzie dzielą się na dwie grupy, na tych, którzy mają brudne samochody albo które mają brudne klawiatury. No ale dobra, jak ja bym to targetował? Przede wszystkim e, target, myjnia samochodowa, e, samochód, gracze, dlatego że znam dużo graczy, więc e, oni siedzą cały czas przed komputerem, spożywają posiłki, więc taka, taki żel czyszczący się przyda, no i klawiatura e, komputerowa. No dobra, ale jak wyglądają takie przykładowe banery? Pierwsza rzecz, którą Ci chcę pokazać, że znalazłem też filmik na YouTubie, który to pokazuje. I nie wiem, czy wiesz, jeżeli film jest na YouTubie, to możesz go po prostu osadzić na swojej stronie internetowej. No dobra, tam są, że są linki poniżej i tak dalej, ale większość osób i tak kliknie przycisk kup teraz, a nie gdzieś tam poniżej. Czyli pokazanie takiego filmiku na swojej stronie jest to naprawdę plus do konwersji. Tutaj przygotowałem właśnie kilka takich banerów, które udało mi się znaleźć, że tutaj widać, jak wyciąga zabrudzenia, a tutaj, o, a tutaj kolejna rzecz, czyli jak wygląda przykładowy sklep. Widać, że produkt no nie jest tani, ale tutaj jest w promocji, możemy sobie kupić. Sklep oczywiście też na, na Shopify'u. No i zobacz, jak tutaj, o, ktoś poszedł najmniejszą linią oporu, widzisz, że dopisał troszeczkę mało tekstu, a skupił się na, na tych takich zdjęciach. No i zaimportował komentarze z AliExpressu. Mam nadzieję, że ten produkt się podoba. Przypominam, że link do pobrania moich banerów, mojego targetu jest poniżej albo tutaj Ci wyskakuje na karcie. Dobra, kolejny czwarty produkt to jest dwustronna ośmiorniczka, czyli ta ośmiorniczka albo się cieszy, albo jest smutna. Jest to produkt, który jest znany trochę na, na rynku polskim, ale to jest też taki plus, że jest on w ofercie sklepów, które zajmują się dropshipping, w hurtowniach, które zajmują się dropshippingiem. I ta ośmiorniczka zawsze ma taki sezon, znaczy wcześniej też miała, właśnie w tym okresie takim listopadowym, że nikt nie wie, co wybrać na prezent dla chrześniaka, dla swojego syna i tak dalej. I ta ośmiorniczka spada nam tutaj z nieba. Jaki bym zrobił target? Oczywiście przypominam, że mówię tu o targecie na Facebooku. Dałbym rodzice dzieci przednastoletnich, osoby, które są zainteresowane rysunkiem, pluszakami i kolorowankami.
Oczywiście w tym miejscu też bym e, zaproponował na przykład target, przetestuj sobie bez targetu, czyli zobaczyć, czy Facebook przypadkiem nie znajdzie lepiej targetu e, od Ciebie. Kolejna dobra wiadomość jest taka, że materiałów jest masę w internecie. Zobacz, tutaj akurat znalazłem sobie taki film na YouTubie i ten filmik na YouTubie, który tutaj był, jesteś w stanie um, osadzić sobie też na swojej stronie i każdy zobaczy, jak, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o sklepy, no to oczywiście mm, tu mamy oczywiście link jeszcze do tej ośmiorniczki. Widać, że ona występuje w wielu wariantach. Są też takie teraz nowości ośmiorniczki, które świecą. Ich wcześniej nie było, więc o tym warto też wiedzieć. No i zobacz przykładowy sklep o, z ośmiorniczkami. O, tutaj masz, jak one działają. Zobacz, to jest sklep. No i oczywiście sklep widać od razu też, że jest na Shopify'u, czyli to jest chyba klasy, klasyczny dropshipping, bo gdzieś w widocznym miejscu nie widzę mm, e, e, możliwości kontaktu, znaczy takiego adresu firmy i tak dalej. To moim fachowym okiem to jest też sklep, który bazuje, który jest, e, który działa w dropshippingu. I znowu targety, e, przykładowe grafiki, które możesz zastosować do pobrania poniżej. Kolejny produkt pięć, wezmę go od razu z niszowca. Nie wiem, czy wiesz, ale na portalu Niszowiec masz masę informacji, e, co to jest za produkt, gdzie go można dostać, jak tworzyć targetowanie. Wiem, że wiele e, osób tutaj nie korzysta z niszowca, ale zachęcam e, Was do korzystania i pokażę Ci, jak wygląda taki produkt na niszowcu. To jest masażer. Masażer jest idealny, idealny właśnie na prezent dla drugiej połówki i tak dalej. I w ogóle z racji tego, że nawet jak on w Polsce kosztuje około sześćdziesiąt pięć złotych, więc nawet jak ustawisz cenę za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to myślę, że uda Ci się tutaj wyjść na plus, a poza tym większość z nas kupuje prezenty właśnie do stu złotych, więc trochę idealnie się w to, nie trochę, ale całkowicie wpisuje się w nasz model sprzedawania. I tutaj masz e, informację właśnie, gdzie, że, gdzie jest dostępny Allegro, masz tutaj linki, e, gdzie jest dostępny e, w hurtowni. No i też jak wyglądają tutaj sklepy przykładowe, które e, znajdują się. Ok, tu akurat widać, że mamy e, ten masażer, masażer za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tam coś w hurtowni nie zadziałało. O, tu mamy w drugiej hurtowni, widocznie tam się pro-, produkt wyczerpał. Tu mamy drugą hurtownię i możesz taki, taki masażer nabyć. Tych masażerów jest naprawdę bardzo dużo, więc możesz je po prostu zareklamować. A jak zrobić target, jak ustawić? No to właśnie masz tutaj podpowiedź. Właśnie cel jest taki, żeby ustawić kampanię na konwersję e, i zainteresowania masaże, e, masażer, celulit i pamiętaj, żeby też robić wykluczenia. Ja tego wcześniej nie, nie, nie powiedziałem i właśnie dlatego korzystam z niszowiec kropka p l, że przypomina mi o tych takich prostych e, rzeczach. E, I kolejny produkt, który przygotowałem z niszowca, to jest arom, aromaterapia.
Jest to, właściwie nie wiem, czy tak się poprawnie to, to wymawia, pisze, ale jest to takie, e, można powiedzieć, kadzidełko, które ładnie e, rozprowadza zapach po całym naszym e, domu. I musisz wiedzieć, że znam jedną firmę w Polsce, która w ogóle zaczęła się, która mm, wyspecjalizowała się w sprzedaży właśnie takiego rodzaju e, aroma, ar, aromaterapii. Bardzo trudne słowo. E, I mało tego, plus tego urządzenia jest takie, że e, ten taki, można powiedzieć, słoik, on zostanie, ale te wszystkie kadzidełka i tak dalej, to zostanie. To będzie produkt, który się będzie kończył. A gdzie będzie ktoś dokupywał te kadzidełka, jak się skończą? No właśnie, w Twoim sklepie, więc dlatego ten produkt jest bardzo dobry i jest też idealny na, na prezent. Rzeczy, które sprzedają się dla zakochanych, sprzedają się zawsze gdzieś w listopadzie, w grudniu, bo wtedy szukamy prezentu dla swojej drugiej połówki. I mało tego, to urządzenie do tej czynności na A też dobrze się sprzedaje na walentynki. No i teraz zobacz, że tutaj masz pod spodem, już nie będę wchodził tutaj w te linki, ale masz sprzedawców na Allegro, które znajdują, kto to sprzedaje. Tu są linki do AliExpressu i sklepy. Tu na, akurat widzę, że na Niszowcu nie udało się szybko znaleźć hurtowni, ale zapewniam Cię, że w którejś hurtowni w Polsce na pewno znajdziesz. Tu masz ustawienia reklamy. Masz przykładowe linki do reklamy, czyli możesz podglądnąć, jak ta konkurencja się reklamuje i tutaj są targety. I z tego, co pamiętam, w jednym sklepie fajnie się sprzedawało na targety związane właśnie z taką e, chińską medycyną, czy też jogą. Pamiętam, że właśnie bańki takie do, e, do zdrowotne, to one właśnie też na tym samym targecie super e, działały. Tu mało tego, masz nawet tekst reklamy, którą możesz, e, którą możesz wykorzystać u siebie. No i teraz jestem ciekaw, który z tych produktów najbardziej Ci się podobał. Napisz w komentarzu pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty czy szósty. I wśród tych osób, które znowu wypiszą, to e, podadzą odpowiedź, to wylosuję tą osobę, która, wy, w, która otrzyma trzymiesięczny dostęp do niszowca kropka p l. A niszowiec kropka p l to jest właśnie miejsce, gdzie masz dostęp do ponad stu produktów opisanych właśnie w ten sposób, że możesz sobie e, kliknąć, możesz e, zobaczyć, jaki jest opis, jak, k-, gdzie konkurencja sprzedaje, e, jakie, tar-, jakie są targety użyte i tak dalej. Czyli to jest bezcenna e, baza wiedzy. No i na koniec też chciałem Ci pokazać taką idealną stronę lądowania produktu. Znalazłem ją właśnie do jednego też z takich produktów, które gdzieś tam kiedyś testowałem, sprzedawałem, czyli do blendera. I teraz zobacz sobie, ile ktoś włożył pracy, żeby zrobić taką stronę internetową. Więc jeżeli Ty w swoim sklepie internetowym nawet nie chcesz poświęcić kilku minut czy godzin, żeby dodać ten produkt w taki, nie wiem, ładny, efektowny sposób, no to można powiedzieć, że no, będziesz tracił klientów. Ten, kto stworzył tą stronę, widać, że jest krok przed tobą, bo jest bardziej pracowity. Dobra, zobacz sobie na ten BlendJet. Jest to urządzenie, które jest bardzo popularne na AliExpressie od ho, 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 nawet nie pamiętam od, od kiedy. I zawsze sezon na, ten, na to urządzenie jest marzec, kwiecień, maj i, i też na prezent, czyli gdzieś listop-, listopad, grudzień. I zobacz sobie, jak fajnie wygląda ta strona lądowania. Widać, że ona jest oczywiście angielskojęzyczna, ale została po prostu, automat ją przetłumaczył na język polski. I zobacz sobie, jak to wszystko ładnie tutaj wygląda. Więc jeżeli chcesz sprzedawać, to pamiętaj, że nie tylko produkt, ale także, ta, także musisz się postarać o to, żeby ta strona produktu wyglądała na tip-top, wzbudzała zaufanie i żeby na Ciebie tak oddziaływała, że Ty musisz mieć ten blender, musisz mieć ten przedmiot. Dzięki, zostaw suba i do usłyszenia.